Motyw dwóch form obłych w rozmaitych odcieniach barw zielonych podejmował autor nie tylko dla zmylenia PRL-owskiej cenzury, lecz głównie dla przebadania działania struktury, gdy mutacja barw pieści oko i rozbudza myślący umysł. Każda odmiana żółcieni zmieszana z dowolnym błękitem da rozmaity odcień zieleni: jasny, jaskrawy, oliwkowo-zielony lub zieleń ciemną, szmaragdową. W związku z symfonią numer 3 zieloną powstało wiele obrazów o tym samym motywie, obrazów rozmaitych rozmiarów w różnych odmianach barw zielonych oraz odmiennych deformacji stałego motywu. W chlorofilu to przeniesienie ikonograficznej symboliki seksu na grunt botaniki. Cudowny kwiat bowiem jest właśnie instrumentarium płciowym rośliny. Jakby Uzupełnieniem, poszerzeniem tego, co wykonałem wokół Symfonii Zielonej jeszcze w latach 70. pod koniec i na początku 80. lat, gnębiła mnie taka niepełna jakby wypowiedź na ten temat. Próbowałem także zawrzeć doskonałość wyrazu przy kinetycznym ruchu tych form w obrazach związanych z symfonią. To są już obrazy dużych formatów, bo ich wysokość jest blisko 3 metry. Oczywiście, że odmieniam światło, odmieniam kolorystykę, chromatyka jest wokół zieleni, a zielony wiadomo w newtonowskim kole barwnym jest pomiędzy żółtym a niebieskim. Wobec tego są i żółte cytrynowe rozjaśnione bielą, są ciepłe, żółte aż po chłodne, oliwkowe do zieleni i poprzez rozmaite odmiany chromatyki zielonej aż po ciemno, ciemnogranatowe. To wszystko jest pasmo zieleni. Czy można by było pokazać, jak formy te kołysane jakby wiatrem zaczynają się zbliżać, bo niektóre są, zapylanie powoduje wiatr, w innych roślinach zapylają kwiat owady. Ruch, na pewno ruch i przemieszczanie pyłków daje możliwość zapłodnienia.